Tyś pojechał trolką, a to...
Czy nie, czy mu się to czasem nie zmieni?
Pewnie ta, ale...
Yo!
Śmiesznie jest jakieś zrobili.
Yo! Yo, chłopaki. Spadłem. On mnie widział.
I can.
No bo on ma to swoje wypuszczenie pierdolone, nie? Że się jego stara puszcza. O kurwa!
Usuń. Usuń, bo cię widzi.
Tepek, tepek, tepek.
Nie ma TPK.
Ma ulta.
Kurwa. Ahoj, weszliśmy.
Okej.
Kurwa!
Pomocy, pomocy, pomocy.
No kurwa, co ty robisz?
No.
Debilu!
<laughs>
To...
Ej, przypał.
Tak. Tam jest.
Wyrzuciłem broń! Wszechsący!
Zrób ktoś nie staramy broń. Po lewej.
Chcecie królową tańczącą?
Nie. Już nie chcę. No idź.
Ale czemu ty nie strzelasz?
Ej, masz tu tańczącą królową Wielkiej Brytanii.
Co to było?
Stara Elżbieta. ZW.
Sasza, halo, co to było?
Się dobrze bawię.